Pokażę wam yy, moje serwery Minecraft. Jedynym serwerem, którym bardzo lubię, jest serwer, który by tu podać? Minecraft serwer, serwer, serwer. Na przykład M C W Minecraft, coś tam, P P P, D P D, P P P. I witamy ponownie. Bardzo lubię to, bo to jest skok wiary. Jak widzicie, tu jest bardzo wysoko. I nie da, you know that one. Dobra. Mm, droga dla hardkorów. Gdy tu pójdziemy, to pójdziemy trochę szybciej i gdy tam dojdziemy, to może pokażę wam skok dla hardkorów, czyli dwa razy większy skok niż... O, trochę tam jedzie. Trochę mi się tam idzie. I przepraszam trochę za te głosy za mną, ale dobra, nic, już nic nie mówię. Właśnie przechodzimy przez chmurkę. Yy, jakby to powiedzieć. Przez tę drogę się bardzo długo idzie, jak się chodzi z samego dołu, ale warto, widzicie, jak tam jest. Nie wiem dlaczego, ale ten, kto robił ten serwer, naprawdę, tutaj są zaraz dwa schodki łamane, gdy jak się na nie źle wejdzie, to można spaść, więc no, trochę to jest dziwne, ale, ale dobra. Tu jest gdzieś zaraz to i zobaczycie. O, widzicie? Spadłem i chuj, zabiłem się. No dobra, co tu można jeszcze pokazać? Dobra, sk- skoczymy. Mhm, mhm, mhm. Yy, no, ja nagrywam. Yy, to jest Seba. Tu jest jakiś lolek, coś tam, coś tam. Mm. Nagrywam na y, o, u, na u. Knof, k, knonfo kropka p l. Kung fu, kung fu kropka p l. Ym. Dobra, mm, co ja można powiedzieć? Kung fu no P L. <laughs> Dobra, ym, dobra, idę. To by było chyba wszystko, co chciałem wam pokazać w następnym poradniku. No nie poradniku, w następnym, że pokażę wam tego więcej. Nara!